W przeciągu ostatnich 3 dni brałem udział w beta testach zbliżającej się aktualizacji do The Isle Evrima. Pogoda czy system migracji okazały się być bardzo ciekawe, lecz to mapa wywarła na mnie największe wrażenie. Uznałem więc, że to czas zagrać Raptorem i przeżyć nim ciekawą przygodę, w trakcie której poznałem ciekawych ludzi, zwiedziliśmy niesamowite miejsca i braliśmy udział w epickich walkach oraz wiele więcej. Zobaczcie sami, jak mi poszło. Prawdę mówiąc, na początku miałem plan na Carnotaura, ale niestety stało się to. A tak w ogóle to przypominam, że mamy epicki Discord dla widzów, gdzie jest tona ludzi, wszyscy sobie grają w The Isle i nie tylko, a tu poradnik, jak dołączyć, wchodzimy pod najnowszy film, klikamy oczywiście lajka, bo wtedy nie zadziała, bang, jesteśmy na Discordzie, witamy na dinozaurowni. Z racji, że na początku nie miałem zielonego pojęcia, gdzie jestem i byłem bardzo głodny, to po prostu biegłem przed siebie drogą, bo widziałem na YouTubie, że biegnij na gateway drogami, to zawsze znajdziesz wodę i jedzenie, także no, biegłem drogą. 43%. Mniej więcej takie były moje szanse powodzenia w znalezieniu jakiegokolwiek jedzenia, bo w tym momencie było mi ono bardzo potrzebne. <clears throat> I nagle natknąłem się na jakiś randomowy most, za którym było jedzenie, więc pobiegłem to sprawdzić. Był to dzik, więc przystąpiłem do konsumpcji. No tak, wychodzi na to, że dzików pilnują tenotozaury. Los mi jednak sprzyjał, zaraz obok był drugi dzik. Czy dziki i tenotozaury żyją w jakimś rozejmie? Ale i tak udało mi się ich okraść z ich soczystego dzika, którego tak bardzo pilnują. No prawie. Piciu. I do krzaka obserwować tenontozaury. Jakoś po minucie patrzenia na te krowopodobne dinozaury mi się znudziło, więc uznałem, że po prostu pójdę dalej. No szczerze życzę tym teno powodzenia. Dobra, idziemy dalej. No tak naprawdę to liczyłem na to, że dam radę coś ukraść tym cerkom, no bo zabiły większość tych teno. Po czym zobaczyłem w kącie rzeki Galimima. Zapolowałem więc na niego. Patrzcie teraz! Po tym jakże upokarzającym zajściu po prostu uznałem, że schowam się pod ziemię. I wszystko byłoby spoko, tylko że natknąłem się na tego Galimima drugi raz, tym razem przyszedł ze swoim starym, więc chyba chcieli mnie pobić. Tym razem trafiłem, no i nie skończyło się to dla mnie za dobrze. Ale hej, przeżyłem. Pogoda w The Isle jest super, ale naprawdę nie sprzyja nagrywaniu filmów. Po prostu przyciszyłem sobie grę, podgłośnię wam to później w montażu. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie szedłem, ale dokądś szedłem i widziałem, że roślinożercy też tam idą, bo troszeczkę za nimi szedłem. 3 razy powiedziałem słowo szedłem, ale to nie przeszkadza. No ale musicie przyznać, że teraz ta gra wygląda naprawdę fenomenalnie, a to nie są najwyższe możliwe ustawienia.
Stan mojego dinozaura był naprawdę tragiczny, zresztą no chyba widać. No ale musiałem iść dalej, bo stanie w takim miejscu jak to, które jest no dosyć często przez innych ludzi uczęszczane, szczególnie tenantozaury zauważyłem, nie jest najlepszym rozwiązaniem. No i udało mi się znaleźć także redstone. Deszcz przestał padać, więc po małej sesji zdjęciowej znalazłem sobie jakiś fajny kamień, na którym sobie będę siedział. Zresztą oto on. No ale potem znalazłem fajniejszy. No nie mówcie mi, że nie jest fajny. No fajny jest, no. Naprawdę to miejsce tętniło życiem. Tenantozaury, stegozaury. Wydaje mi się, że przez chwilę widziałem nawet krokodyla, ale mogło mi się to wydawać. Szczerze, to jest chyba moje ulubione miejsce na całej mapie. Co prawda zwiedziłem jej może 10%, ale już widzę, jak podczas streamów będziemy sobie całą grupą raptorów siedzieć na tym kamieniu z widzami i po prostu obserwować te wschody i zachody słońca. No, mua. Deweloperzy naprawdę nie kłamali, kiedy mówili, że ta pogoda będzie dynamiczna. Tak, cały dzień na tym kamieniu przesiedziałem. Czy ten Galimim jest ślepy? No chłop spadł z kamienia, chyba umarł. Dobra, szczerze chyba czas iść coś zjeść, bo już no jedzonka mało, także szukamy. Pamiętacie, jak mi się zdawało, że mówiłem, że widziałem krokodyla? To mi się nie zdawało. Do najbliższej wody jest jakieś 5 minut drogi raptorem. No wychodzi na to, że ziomek sobie tu padł z odwodnienia. Dobra, zjadłem trochę, wychodzi na to, że trzeba znaleźć jakąś wodę, tylko że znalazłem jakieś ślady. Duże i małe łapki. To chyba są ślady stegozaura, jeżeli dobrze pamiętam. Dobrze pamiętałem. On też chyba się idzie napić, bo w tamtą stronę jest wodopój. Jestem niczym ninja, nie widzi mnie. Lekcja na dziś, stegozaur zostawia małe łapki i duże łapki. Dobra, lecimy po tą wodę, bo się zaraz odwodnię. Ej, mam pomysł. Pójdę skrótem. Nienawidzę grawitacji. Woda, dajcie mi wodę, proszę. O, patrzcie, woda. Naprawdę nie da się pić wolniej? W sumie to fajny korzeń. Skoczę se na niego. No fajny, fajny. Lubię korzenie. Mamy kolejny problem, teraz jestem głodny. Problem zażegnany. Znalazłem zwłoki. Śmierć tego dinozaura nie poszła na marne. Prawdopodobnie umarł tu też z odwodnienia albo z głodu, bo na tej mapie momentami naprawdę ciężko o pożywienie. Plus jest natomiast taki, że w tej aktualizacji sprawili, że jedzenie starcza na, nie wiem, 3 razy dłużej tak na oko, no może 2 razy dłużej. Odpocząłem sobie chwilę na jakiejś skale i poszedłem dalej. Mam wrażenie, że dżungle na Gateway są zrobione 100 razy lepiej niż dżungle na Isla Spiro. Po pierwsze, widzisz, gdzie idziesz, nie ma 3-metrowych krzaków po prostu, które zasłaniają ci całego dinozaura. No nawet jak grasz małym dinkiem, to wiesz, gdzie idziesz. A po drugie, nie ma klifów, które są zamaskowane krzewami w taki sposób, żeby w nie specjalnie wpadać. A wejdę se znowu na ten korzeń. Lubię korzenie. Dobra, mam plan. Plan jest taki. Znajduję stado raptorów i zakładamy rodzinę i żyjemy razem.
No bo raptory powinny w sumie w grupie być, nie? Nie no, widoczki to oni tutaj niezłe mają, muszę przyznać. Tylko żeby nie spaść. Mam nadzieję, że Deino nie ma. O, korzeń. Czyli Teno są w górach po lewej. Warto zapamiętać. Denerwuje mnie tylko to, że cały czas jestem ranny i wydaje mi się, że jest bug, że jak się ma cały czas wyłączony chód, to życie się nie regeneruje. Ale no, może mi się tylko wydaje. O, korzeń. Fajny. Dobra, przeszedłem się chwilę po dżungli, pora sobie wskoczyć na kamień, żeby odpocząć. Podoba mi się, że jest pełno kamieni, żeby sobie odpocząć jako raptor i każdy kamień jest inny. Nie wiem, czy trafiłem na dwa takie same kamienie. Znowu pada, ale w sumie teraz to jest taka lekka mrzawka, więc mi nie przeszkadza. Urozmaica to troszeczkę graficznie grę, bo wszystko tak ładnie świeci, co prawda jest 10... O! Teno! Ale to chyba AI. Dodali Teno AI, żeby można było na nie polować większym mięsożercom, ale chyba tylko na czas beta testów. Nawet sobie nie wyobrażacie, ile obrażeń zadają teraz te małe gnoje. Nienawidzę ich. Dobra, widziałem tu wcześniej strukturę ludzi, także sobie ją teraz zwiedzimy. No wygląda to ładnie, ale FPS-ów to ja mam tutaj 30. Patrzcie, da się bramę zamknąć. Dodali fizykę drzwi. Patrzcie, jakie raptory są duże przy kontenerach. To jest naprawdę sporej wielkości dinek, nie? W porównaniu do człowieka. To się wydaje, że się gra małym dinkiem. O, ciekawe, co tę barierkę pogryzło. Może jakiś T-Rex? O, słychać inne raptory w okolicy. O, jakie małe palety. I to są chyba skrzynie, wydaje mi się, że z jakąś amunicją czy coś, i okienka i w ogóle, ale to jest ładne wszystko.
O, a tu coś nawet dziurę wygryzło. Ciekawe, co to mogło być. I raptory w ogóle słychać, przydałoby się z nimi mitnąć, ale na razie zwiedzam. Niech on tu przyjdzie. Dorosły. O, siemano. Jeżeli mam być szczery, to nie jestem największym fanem mgły. Inne pogody lubię, ale mgła jest taka sobie, chociaż bardzo klimatyczna, trzeba przyznać. Zbrodnie wojenne. Rodzina oficjalnie się powiększa. Nie ma praktycznie różnicy, jak włączam i wyłączam noktowizję. A jest środek nocy, tylko że jest mgła. Mgła jest tak rozświetlona przez księżyc, że wygląda, jakby po prostu było biało, nie? Mgła gęsta jak mleko, po prostu. Aż mi się na fraszki zebrało. Korzeń znaleźliśmy. Następny. Fajny. I zbugowane jedzenie w skale, którego nie widać, też jest super. Słychać w okolicy jeszcze jednego utachę, który nas nawołuje. Przepraszam, raptora, omniraptora, to już nie są utachy. Więc właśnie go sobie szukamy, tylko że przez tę trawę to jest troszeczkę trudniej. Ale na szczęście udało się nam znaleźć. Rodzina znowu się powiększa. Ma epicki nick, Kapitan Gamer 306. <laughs> Dobra, na jedzenie, na pici pora ruszać dalej. Idziemy sobie na Highlandy. Widzicie, człowiek gra tak krótko, a już wie, jak dostać się do najładniejszych miejsc na mapie. Słychać w ogóle w okolicy kolejnego raptora, także idziemy sobie właśnie do niego i najprawdopodobniej będzie właśnie w tamtą stronę.
O mój Boże, to JJ Joker. I udało mi się, znaczy nam w sumie, i udało nam się też znaleźć miejsce, które pokazywałem wam w poprzednim filmie, jak grałem Galimimem. To jest to właśnie jezioro w górach. Ten najwyżej położony punkt, raczej zbiornik wodny, chyba na nowej mapie. To miejsce ma w sobie coś takiego, że po prostu tu też chciałbym cały czas przesiadywać. Nie wiem, wszystkie rejony w górach na nowej mapie są po prostu piękne. No i są tu też krokodyle, jak słychać, dinozuchy, a w górach słychać tyrantozaury. No to jest idealne miejsce. Tam nawet w wodzie widać tego krokodyla, taki biały. I może już zdążyliście zauważyć, że stamina mi się niezbyt chce regenerować, jak siedzę. Otóż weszły teraz dosyć duże zmiany w staminie i w jedzeniu. Nie wiem, czy mówiłem o staminie w tym filmie, czy w poprzednim, czy w ogóle mówiłem, ale w tej chwili staminy dinki mają dużo więcej, ale też dużo dłużej się ona regeneruje. Zobaczcie zresztą, no siedzę tyle czasu i no nie regeneruje się. No bo żeby stamina mogła zacząć się regenerować, trzeba dłużej posiedzieć i dopiero wtedy zaczyna się regenerować. Już nie będzie czegoś w stylu walka, stamina, walka, stamina. Teraz jest walka cały czas do śmierci, nie ma odpoczywania na staminę. A teraz pora na epicką walkę z Deinozuchem. No i uciekł. A jednak nie. No i pół godziny regenerowania HP w plecy. Wydaje mi się, że on chce, żeby go zabić. Chłop zmienił kolor na czerwony. Po prostu przekolorował się. O, padł. Jego poświęcenie nie pójdzie na marne, właśnie wykarmił rodzinę raptorów. Udało nam się też znaleźć tamę. A tam po lewej, z tego co pamiętam, jest taki fajny, długi kanion, tunel, coś takiego.
I potem przyszedł do nas malutki raptor, który okazało się, że był tym białym Deino, którego zabiliśmy. I powiedział, że się poświęcił, żebyśmy mieli jedzenie, bo już mu się nudziło granie Deino, więc zmienił sobie na raptora i do nas przyszedł. A potem poszedłem się napić i zjadł mnie Deino. Koniec. Jeżeli chcesz razem z nami zagrać, to pamiętaj, żeby dołączyć na Discorda. Link jak zawsze jest w opisie. Dziękuję też aktualnym patronom, lista się właśnie wyświetla. Dzięki wam ten kanał staje się lepszy i to dzięki wam mogę robić więcej filmów. Dodatkowo Dalara jakiś czas temu zrobiła mi tło na YouTube'a, także tutaj macie kilka jej prac, wpadnijcie na jej kanał i zobaczcie, co tam ciekawego kombinuje. Link do niej znajdziecie w opisie. Mam nadzieję, że wideo wam się podobało i życzę wam miłego weekendu? Chyba mamy sobotę. Tak. Na razie.